Afirmacja to pozytywna myśl. Jest jednym z ważniejszych elementów tworzenia naszej rzeczywistości. Afirmacja to mocne, pozytywne stwierdzenie, które stanowi jedną z technik programowania umysłu. Aby wprowadzić afirmacje w struktury pamięci trwałej, potrzebne jest ich powtarzanie. Najlepiej słuchać afirmacji codziennie, aby zobaczyć rezultaty. Nie musisz skupiać się na wypowiadanych zdaniach. One dotrą do podświadomości, nawet jak zaśniesz w czasie słuchania. Po każdym zdaniu jest chwila czasu, którą wykorzystaj do powtórzenia zdania na głos. Jeśli któreś zdanie budzi twoje emocje lub sprzeciw, pokazuje ci to obszar do głębszej pracy. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zrelaksuj. Pooddychaj teraz kilka razy głęboko. Uwaga! Zaczynamy. Świętuję moją zdolność do kreowania życia. To ja kreuję moje życie. Jestem osobą obdarzoną mocą. Jestem pewny siebie. Odnajduję sens we wszystkim, co się wydarza. Wszystkie wydarzenia służą mojemu dobru.
Akceptuję wszystkie zmiany. Moje myśli kreują moją rzeczywistość. Jestem silny i pewny siebie. Jest we mnie tylko dobro. Pozostaję w harmonii ze sobą. Pozostaję w harmonii ze wszechświatem. Jest we mnie cudowna energia życia. Mam mnóstwo energii i mocy. Mam w sobie odwagę. Otwarcie mówię, co myślę i czuję. Odważnie staję do wszelkich przeciwności. Działam mimo lęku. Akceptuję to, jaki jestem. Zaufanie rozwiązuje wszystkie moje problemy. Bezpiecznie jest ufać. Doceniam siebie. Lubię siebie. Pozwalam sobie na wszystko, co we mnie prawdziwe. Jestem wart miłości i szacunku. Jestem kochany i potrafię kochać.
Jestem otoczony miłością. Doceniam swoich przyjaciół. Jestem dumny ze swoich osiągnięć. Z łatwością osiągam wielkie rzeczy. Wierzę w swoje możliwości. Każdego dnia staję się lepszym człowiekiem. Wybaczam wszystkim, którzy kiedykolwiek mnie skrzywdzili. Wybaczam sobie moją przeszłość. Odważnie żyję w czasie teraźniejszym. Jestem wyrozumiały dla siebie. Zawsze jestem we właściwym miejscu i czasie. Akceptuję siebie w pełni. Dobrze się czuję w swoim towarzystwie. Robię to, co sprawia mi radość. Wszystkie moje marzenia się spełniają. Doceniam wszystko, co mam. Czuję się doskonale. Moje życie jest wspaniałe. Jestem wdzięczny za to, co mam. Przepełnia mnie radość.
Zmieniam swoją rzeczywistość. Żyję w zgodzie ze swoimi wartościami. Jestem świadomy swojego ciała. Życie odradza i odnawia moje ciało. Każda komórka mojego ciała jest doskonałością. Jestem zdrowy i pełny sił witalnych. Moje ciało i umysł są wyrazem doskonałości. Kocham i akceptuję siebie w pełni. Każdego dnia wyrażam wdzięczność. Odnajduję wewnętrzny spokój. Jestem pogodzony ze sobą. Żyję w przyjaznym świecie. Wszystko mnie wspiera. Żyję w bezpiecznym świecie. Otwieram się na nowe możliwości. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Czerpię ze swej wewnętrznej mądrości. Mam ważną rolę do spełnienia na ziemi.
Zasługuję na całe dobro, które otrzymuję. Świętuję moje życie.